Jak płynie sobie, aż po nieba kres, więc niebo bywa pełne wichrów i burz, a z lotu ptaka już nie widać róż. Bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia.
Kochani, witamy Was w kolejnym odcinku Tropicieli Luksusu. Od 2004 roku przez dłuższy czas nie było w Polsce imprezy, nie było pikniku, ba, nie było nawet wesela bez piosenki Jej czarne oczy, wylansowanej przez zespół Iwan i Delfin. Grupy już dzisiaj nie ma, ale Ivan Komarenko działa, ma się dobrze i jest dzisiaj naszym gościem. Witam Cię, Iwan.
Cześć.
Nie wziąłeś maseczki.
No nie, nie wziąłem, zresztą nigdy jej nie biorę.
Odległość między nami też nie jest przepisowa.
Całe szczęście. Może nie jest przepisowa, ale jest normalna, taka, jaką powinni mieć między sobą ludzie normalni.
Wczoraj kilka tysięcy osób przeszło od Sejmu do siedziby Wiadomości w Telewizji Polskiej po to, żeby zaprotestować, żeby zażądać powrotu do normalności. Stałeś się niejako przywódcą tej demonstracji, śpiewałeś tam swoją piosenkę.
Biedny narodzie, biegnij pod chór, smutny pochodzie.
Nie jestem politykiem, od razu mówię, i nie chcę być. Jestem artystą, moje miejsce jest na scenie, bo od 15 lat to robię. Kończy się sezon letni, ale mamy wrzesień. We wrześniu jeszcze gram, cały wrzesień, czy to Dni Miasta, czy Dożynki. Tak się stało, że straciliśmy wszyscy pracę. No może nie wszyscy, nie, ale na pewno branża artystyczna straciła pracę, branża hotelarska czy turystyczna. Nie mamy koncertów. To są jakieś ochłapy, że tak powiem, gdzie artyści, którzy grali po 30, 40, 50 koncertów w sezonie letnim, zagrali w tym roku może 2-3. Ja zagrałem 0 koncertów. <laughs> Nie zarobiłem ani grosika. Ale to nic, nie? Dlatego się znalazłem na trybunach.
Mało tego, fani żartują, że nagrałeś dwie piosenki, Kity i Mity i Hot 16 Challenge, poświęcone temu tematowi i od razu, nie wiedzieć czemu, wystraszyłeś samego ministra, który podał się natychmiast do dymisji.
Tak, tak. <laughs> Tak, niektórzy mówią, że Szumowski, minister zdrowia Szumowski, się dowiedział, że Iwan za chwilę wydaje piosenkę <laughs> i się szybko zmył.
<laughs>
<laughs> Piosenka o nim i się zmył. Bardzo mocno skrytykowałem działanie ministra zdrowia Łukasza Szumowskiego, bo należało mu się to. Minister zdrowia bardzo często postępował niekonsekwentnie, bardzo często zmieniał zdanie w ciągu tygodnia. Jak taka chorągiewka, raz mówił, że maseczki nie chronią, później, że trzeba nosić maseczki, później mówił, że on nie nosi, bo nie ma objawów, więc no osoba, która ma trochę oleju w głowie, no powinna była jakoś sobie to, nie wiem, odebrać to w taki sposób, że ten człowiek jest no niewiarygodny, no temu człowiekowi nie można ufać, więc ja to w ten sposób odebrałem i nagrałem piosenkę.
Kochani, Łukasz Szumowski zaraz po tej swojej dymisji pojechał na wakacje do śmiertelnie niebezpiecznej Hiszpanii, gdzie nie widać było na zdjęciach, by nosił maseczkę i by trząsł się ze strachu.
To jest w ogóle. <laughs> Hiszpanii, tak, tak.
Więc to by świadczyło o tym, że masz rację i rzeczywiście warto mieć otwarty umysł, warto czasami wyłączyć telewizję i włączyć myślenie.
Dokładnie.
Przeczytałeś bardzo ciekawą książkę, która jakby zawiodła cię do tych wszystkich przemyśleń.
Mówisz o fałszywej pandemii?
Tak jest.
Wiesz co, no dowiedziałem się prawdy przede wszystkim, prawda? Wypowiedzi wielu specjalistów, wirusologów, epidemiologów. Bardzo mocno utkwiła mi wypowiedź Sucharita Bhartiego. To jest taki wirusolog bodajże, który przyjechał z Tajlandii i on wyemigrował do Niemiec i zaczął pracować jako lekarz w Niemczech. I w tej chwili stwierdza, że ci ludzie, do których on właśnie jechał, wierzył w tych ludzi, widział w nich właśnie tych wolnych ludzi, z jaką łatwością rezygnują z tej wolności.
Kilka dni temu ci miłośnicy wolności wyszli też na ulicę Berlina i to też była bardzo spora grupa, bo to było 1 300 000 osób, które chcą powrotu do normalności i chcą, by ta wolność była respektowana, była szanowana.
1 300 000 osób.
Ty sprzeciwiasz się też przymusowym szczepieniom na COVID-19.
Jeśli ktoś czuje się, że COVID-19 jest bardzo groźny, to może tą szczepionkę przyjąć. Nie może to być nakaz administracyjny. Idąc do lekarza, oczekujemy od niego jakiejś porady, prawda? Nie robimy to z rozkazu. Nie wiem, skąd się wzięła taka retoryka, że musimy się zaszczepić. Jak pan nasz niezastąpiony minister zdrowia Łukasz Szumowski mówił non-stop, musimy zaszczepić cały naród. To ja byłem w szoku w ogóle. Te słowa wychodziły z niego jak z człowieka, który był psychicznie niezrównoważony. Jak można zaszczepić cały naród? Przecież wszyscy doskonale wiemy, że szczepionka, która jest zrobiona na prędce, mało tego, w tej chwili jest ich kilka firm farmaceutycznych, Rosja się podłączyła i oni między sobą konkurują, rywalizują, więc skąd my wiemy, co będzie w tej szczepionce, prawda?
Być może oczami wyobraźni widział miliony, które będzie mógł zarobić na tym interesie.
Tak, tak. Interesie. Ja od razu wyczułem, że chodzi tylko o wielkie pieniądze, o interes.
Nikt się nie liczy z naszym zdrowiem.
Podobno sam miałeś takie traumatyczne przeżycia związane ze szczepionkami, kiedy zaszczepiłeś się na grypę.
To było tuż po Tańcu z Gwiazdami. I za każdym razem wychodząc na scenę, ciężko mi było, wiesz, bo miałem katar, miałem zapalenie gardła non-stop. I ja wtedy poszedłem do kolegi znajomego, który mi polecił, lekarz, który mi polecił wzmocnić sobie odporność, biorąc szczepionkę poliwacyny i bronchowaksum, szczepionkę na grypę. Więc ja to przyjąłem, kilka szczepionek przyjąłem.
Mhm.
I po 2 albo po 3 miesiącach zaobserwowałem, że zaczynam tracić włosy. Ja straciłem 1/4 włosów. Straciłem tutaj, miałem ogromny placek, tutaj nie miałem, tutaj nie miałem, tu miałem ogromny placek.
Brwi. Brwi.
Brwi, do połowy nie miałem brwi w ogóle. Ja byłem w szoku. Nabawiłem się choroby autoimmunologicznej i ja to leczyłem doustnie w tabletkach. Tabletki brałem przez 2 lata, a sterydy w maści brałem przez wiele, wiele lat. Odstawiłem chyba 2 lata temu dopiero.
W twojej walce z reżimem pandemicznym przewija się cały czas to pojęcie wolności. Nagrałeś świetną piosenkę, według mnie bardzo świetny cover Grechuty.
Grechuty, tak, tak, tak.
Wiem, że się do niego bardzo przykładałeś i do teledysku, i do piosenki.
O tak.
Wyszło naprawdę, naprawdę fajnie. Co ta wolność dla ciebie znaczy? Człowieka, który wychował się pośrodku syberyjskiej tajgi w Rosji.
No dokładnie. No. Bardzo wiele. Ja jadąc do Polski w 1991 roku na spotkanie z Janem Pawłem II, który zorganizował Światowe Dni Młodzieży w Częstochowie, uciekałem przed komunistycznym piekłem, bo wtedy już szukałem tej wolności i znalazłem ją w Polsce. Zobaczyłem szczęśliwych ludzi, którzy się uwolnili od PRL-u. Chociaż na Syberii, powiem ci szczerze, też czułem się wolnym, tylko że ja mieszkałem na wsi, zabitej dechami. Ja kocham Syberię, bo to jest piękna kraina, Bajkał, piękne lasy, gdzie możesz wejść i z powrotem nie wrócić na przykład, nie? Później jak już dorastałem, to zacząłem uświadamiać sobie, że żyję w takim kraju dosyć zniewolonym, no, Związek Radziecki.
Mhm.
Więc zacząłem zadawać sobie pytanie, co mam z tym zrobić, nie? Czy ja chcę dalej tak żyć i zmarnować ten dar, prawda? Życie człowieka, nie? Czy szukać dla siebie lepszego miejsca?
Mhm.
Bo wolność jest pewną wartością, bezcenną wartością. Dlatego jest dla nas bardzo ważna, bo łatwo ją stracić, bo jest mnóstwo drapieżników dookoła, którzy chcą nam tą wolność zabrać, bo jest bezcenna.
Za to, co mówisz, za to, jak wyglądasz. Miałeś takie problemy związane właśnie z tą wolnością?
W tej chwili mam. <laughs> W tej chwili mam. Żyliśmy 5 miesięcy temu w świecie, gdzie wszystko było, na pozór oczywiście, było wszystko fajnie, wszyscy się uśmiechaliśmy i tak dalej. Się wydawało, że wszyscy jesteśmy tacy sami.
Niestety przyszła katastrofa, przyszły zmiany, które nas bardzo podzieliły. A poza tym no nie wolno zapominać historii. No przecież wszyscy pamiętamy całkiem niedawno PRL czy Związek Radziecki, komunizm i tam też byli pieśniarze, piosenkarze, wojownicy, czy Grechuta, czy Kaczmarski, czy Gintrowski, czy Wysocki, czy Okudżawa. Czy możemy na przykład z perspektywy czasu my mówimy o nich, że to są bohaterami, prawda? Byli bohaterami, ale w tamtych czasach był obóz, który ich krytykował, który ich próbował zniszczyć, który ich próbował zmieszać z błotem. I teraz się dzieje to samo, że jeśli ja mówię o wolności, jeśli ja chcę bronić wolności, prawda, staję po stronie ludzi, którzy przyjeżdżają z całej Polski, tracąc firmy, tracąc dorobek swojego życia i ja staję po ich stronie i ktoś próbuje mnie zmieszać z błotem, czy to jest w porządku? To po czyjej stronie mam wstać? Po stronie tych ludzi, którzy zmieniają chorągiewka non-stop zdanie, mówią o ministrze zdrowia? Po stronie, nie wiem, pana prezydenta Andrzeja Dudy, który mówi o pandemii, a później nagle się całuje i się obejmuje z ludźmi bez maseczki, paraduje bez maseczki sam, prawda? Ściąga swoją córkę z Wielkiej Brytanii, narażając ją na śmiertelne niebezpieczeństwo, bo pewnie nie wierzę w to niebezpieczeństwo sam.
Ja bym chciała wrócić na chwilę do Twoich korzeni, bo one są bardzo ciekawe. Tam mamy Estonię, mamy Gruzję, mamy Koreę i Rosję.
<laughs> Dokładnie.
Skąd ta Polska wzięła się jako miejsce do życia?
Ja ci powiem tak, bo chyba był scenariusz pisany w niebie. Nic się nie dzieje przypadkowo. Ja zostałem jakby do Polski w jakiś sposób chyba taki cudowny, ściągnięty przez Jana Pawła II, który zorganizował Światowe Dni Młodzieży w 1991 roku w Częstochowie. Ja wierzę w to, że to nie był przypadek, że Jan Paweł II, że tak powiem, przyciągnął mnie do tej Polski, bo chyba czuł intuicyjnie, bo miał niesamowitą intuicję, że jestem potrzebny dla Polski. No, nie wiem, jak to wytłumaczyć, nie?
Co słyszałeś o papieżu na tej swojej Syberii zabitej deskami, jak sam powiedział?
Akurat o papieżu słyszało się bardzo dużo. Papież był bardzo znaną postacią na całym świecie. To jest to jeden z wielkich takich Polaków, o którym się mówiło bardzo dobrze na całym świecie. W Związku Radzieckim, w Rosji tak samo. Więc darzyłem go ogromnym szacunkiem, dlatego pojechałem do tej Częstochowy. I do dzisiaj wiem, że nie zmarnowałem tej szansy, że to był dobry ruch, to był właściwy ruch.
Klasztor sióstr Franciszkanek w Laskach.
Franciszkanek.
Jak ty się tam znalazłeś?
Dokładnie. To była niesamowita historia. To był mój drugi przyjazd do Polski. A wiesz, to jest 6000 kilometrów, czyli się jedzie jakieś 6-7 dni pociągiem. Tak, tak, tak.
To bardzo duże poświęcenie.
Tak, to było ogromne poświęcenie, no właśnie, no. Więc ja pojechałem najpierw do Częstochowy, do siostry Klerk, z którą się poznałem na Jasnej Górze i no ona szybko zareagowała, popisała się refleksem i dała mi kontakt do Lasek. I tam pojechałem. Zanim stałem się piosenkarzem, ja przez 6 miesięcy pracowałem w Laskach. Grabiłem, odkurzałem, sprzątałem, albo na przykład ciężarówka podjeżdżała i zrzucała cały węgiel, całą taką kuwetę, prawda? I ja musiałem całą tą kuwetę, cały ten węgiel łopatą na taczkę i taczką zawieźć do piwnicy i to robiłem wszystkie te rzeczy, więc ja <laughs> tak samo jak jako mały chłopiec na Syberii, ja się nie urodziłem w bogatej rodzinie, ja się urodziłem na Syberii, gdzie była bieda. Ja musiałem, mama pracowała przez całą dobę w pracy, ja musiałem się opiekować bratem, gotować zupę, sprzątać w domu. Robiłem ciężką, taką normalną pracę wykonywałem, jak wykonują ludzie na wsi, więc ja to wszystko wiem, wszystko znam. No.
Więc wiara pomaga ci w życiu. Ty często bywasz, regularnie bywasz w klasztorze za oceanem.
Bardzo.
Też sobie znalazłeś miejsce do tego, żeby odreagować, nie wiem, nabrać siły, nabrać jakiegoś dystansu do pewnych rzeczy.
Tak.
Jak się znalazłeś w tym klasztorze?
I wiesz co, ja co roku jeżdżę tam do mnichów tajwańskich.
Mhm.
A to jest pod Nowym Jorkiem, 70 mil. A ja ich poznałem 7 lat temu i tam jeżdżę jako wolontariusz.
Mhm.
Moje życie wygląda w taki sposób, że w lecie pracuję jako artysta, a później wyjeżdżałem listopad, grudzień, przez 2 miesiące ja jako wolontariusz pracowałem i znowu sprzątałem
Wstawałem o 4:30.
o 4:30, bo były jakieś tam medytacje, później przyrządzałem śniadanie i do dzisiaj z tymi mnichami się przyjaźnię i uciekam przed całym jakby tym takim moim życiem, które jest szalone, wiesz, bo te koncerty gdzieś tam też trochę, no tej energii trochę wyciągają.
Złe kilometry dzielą nas. Lato umiera, jesieni czas. Blaszany daszek tłucze deszcz, a w mojej głowie wciąż ktoś jest. Więc gdy wspomnienia męczą cię, Myśli, krótkie dny. Zobaczyć jeszcze raz. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie.
Czy bardzo boleśnie odczułeś ten spadek popularności Iwana i <clears throat> Delfina, właściwie rozstanie wasze Iwana i Delfina? Skończył się taniec z gwiazdami, w którym brylowałeś i doskonale ci szło.
Mhm.
Jak przeżyłeś ten moment?
Wiesz co, ja ci powiem tak, no bo ja jakby wychodzę z założenia, że droga artysty, czy w ogóle droga człowieka, prawda, jest pełna różnych niespodzianek i czasami są wzloty i upadki. I nie można się spodziewać tego, że zawsze będzie się na górze, prawda? A też nie można się załamywać, że ten upadek zawsze musi być strasznie bolesny, bo upadek uczy czegoś, prawda? Bo tutaj trzeba zwrócić uwagę na jedną rzecz. Co innego działalność stricte artystyczna, koncertowa, prawda, gdzie ja zarabiam realne pieniądze, a co innego tworzenie przez grupę dziennikarzy na przykład jakiejś tam historii o Iwanie Komarenko. Bardzo często ta historia nie miała nic wspólnego z prawdą. Na przykład mówiąc, że Ivan Komarenko znikł, Ivan Komarenko już nie jest taki, jaki był wcześniej, prawda? Jedynie, co mnie czasami bolało, że ja nie mogłem tak naprawdę dotrzeć z prawdą, że ja cały czas pracuję, cały czas nagrywam, cały czas jestem aktywny, cały czas się spotykam z ludźmi.
Mało tego, nie wiem, <clears throat> czy to jest dalej aktualne, ale ty jesteś jednym z niewielu artystów, którzy działają sami. Nie masz nad sobą firmy fonograficznej.
Ja jestem niezależny. Ja jestem niezależny od początku do końca.
I dalej tak jest.
Ja zawsze to mówiłem w taki sposób, porównywałem, że artyści, którzy na przykład mieli podpisaną jakąś umowę i przez to mieli dostęp do wielu różnych mediów społecznych, prawda, z łatwością docierali, nie? W odróżnieniu ode mnie. To jest jak na przykład dać komuś, jakiemuś zespołowi, który jest wszędzie na ustach, wszędzie jest w mediach, dobry samochód, prawda, taki bardzo dobry, nowoczesny samochód i Iwanowi Komarence dać na przykład zwykły rower, prawda, który też jest zdolny, który też dużo się poświęca jako artysta i dużo robi i nagrywa, jest normalnym artystą, tak jak każdy, tylko że dostał rower, prawda? Jakie on ma szansę na przykład się ścigać z tym człowiekiem, który dostał <laughs> dobrego Mercedesa?
Wracam do tematu tego przeczołgania ciebie przez showbiznes, bo tak naprawdę ty wiesz, czym jest depresja. I mówiłeś o tym wiele razy.
No tak, bo ją przeżyłem.
To jest, słuchajcie, to jest bardzo ciężka choroba naszych czasów. Iwan nie ma oporu, żeby o tym mówić.
Nie, absolutnie.
Jak się wychodzi z tego problemu?
I zawsze jestem gotów się podzielić tym doświadczeniem. To jest straszne doświadczenie. Mnóstwo ludzi choruje na depresję i właśnie ostrzegam, że taki dystans, który nam narzucają globaliści, nasza władza zresztą też nie, że musimy się trzymać dystansu, to jest zła tendencja, bo dlatego, że dystans właśnie powoduje, że coraz bardziej będziemy czuli się źle, grozi nam depresja, bo człowiek jest istotą żywą, człowiek jest, no zasady, to są zasady fundamentalne, wręcz naturalne, prawda? Nie możemy żyć bez siebie, prawda? Jesteśmy stworzeni, żeby być w tej wspólnocie, prawda? Funkcjonować razem, nie?
No był czas, że uciekałeś z domu w takim <laughs> dosłownym znaczeniu. Zaczęła się pandemia. Iwan pracował z własnego samochodu, kupował czekoladę i nie wiem, i pączka.
O tam dalej, przy restauracji.
Dlaczego to robiłeś?
Wiesz co, jakby coś, wiesz o co chodzi, nie? No pierwsze te tygodnie tej całej pandemii spowodowały wstrząs taki emocjonalny we mnie, w mojej głowie, więc ja próbowałem się odnaleźć w nowej przestrzeni. Jedyna kawiarnia, która działała, to była Blikle, ale jedynie można było wyjść na zewnątrz, prawda? Wychodzić na zewnątrz i jakby kupować na wynos. Więc ja podjechałem swoim samochodem, a ponieważ mam taki samochód całkiem spory, bo to jest Toyota
Od kiedy masz, przepraszam, prawo jazdy? Bo tutaj też pojawiają się różne...
10 lat. Tak, od 10 lat.
10 lat, okej, że kupiłeś samochód nie mając jeszcze prawa jazdy. To też ciekawa <laughs> informacja.
To było 10 lat temu. Ja kupiłem sobie Toyotę Avensis, która już, że tak powiem, odsłużyła. I teraz dosłownie tuż przed kryzysem, koronakryzysem, kupiłem sobie nowy samochód. Całe szczęście spłaciłem cały kredyt i tak dalej.
<laughs> Jeszcze zdążyłem.
<laughs> Tak, zdążyłem, tak. Więc kupiłem ten samochód, który ma taką tylną klapę, to jest Toyota Jeep, terenówka, więc bardzo wygodny. Otwieram sobie tylną klapę, to się robi taka platforma, gdzie mogę sobie usiąść, wyciągnąć nogi, postawić ciasto, kawę i sobie spokojnie zrobić taki mini barek, taki komputerek, laptopik, tak rozkładam, a wszyscy jeszcze wtedy byli w maskach, wiesz o co chodzi.
Aha.
No i pewnie zadawali sobie pytanie, co on robi, co on robi, a ja już wtedy wiedziałem po 2 tygodniach, że to jakaś ściema, że coś dziwnego się dzieje.
Nie no, zostałeś wtedy skontrolowany przez jakiegoś służbistę, który jednak dał ci szansę, powiedział, z tego co pamiętam oczywiście, zjedz pan ciastko, a potem pan założysz maseczkę. Tak było?
Tak, było coś takiego. Tak, na ławeczce tutaj siedziałem i...
<laughs>
Nie, to był policjant, wiesz? Dwóch policjantów przeszło. Tak, byli bardzo sympatyczni. W ogóle chcę powiedzieć, że nasi policjanci, polscy policjanci jednak wykazują zdrowy rozsądek. W odróżnieniu od policjantów w Australii, w Stanach, nawet w Niemczech. Jednak nasza policja jest taka bardziej przytomna i bardziej chyba jest po stronie obywateli.
Od kiedy ty jesteś obywatelem Polski?
Ja dostałem polskie obywatelstwo, zrzekając się rosyjskiego w 2010 roku.
Martwiłeś się bardzo o mamę i tutaj chyba wróćmy też do tego tematu, która została w Rosji. Czy to jest ten dom, który kupiłeś za zarobione przez siebie pieniądze?
Dokładnie, dokładnie. Ja mamę...
I ona tam została z twoim bratem, ale siostra też tam jest, czy nie?
Mhm.
Czy to ona...
Ja kupiłem im dom od razu po Tańcu z Gwiazdami.
Mhm.
Przeniosłem ich z Syberii do europejskiej części Rosji, 400 kilometrów od Moskwy. Z całym Majdanem.
Mhm.
Psy, koty. <laughs> Wszystko, wszystko, wszystko. Lida, która jest moją siostrą, ale taką zaadoptowaną przez mamę.
Mhm.
Brat, ojczym, wszyscy się przynieśli tam. A więc ja im pomagałem w tym, jechaliśmy 5 dni, 6 dni chyba do tej miejscowości pociągiem. Ja ich odwiedzam, wspieram mamę, pomagam mamie. Mama ma 70 lat, pracuje w hotelu. Chcę powiedzieć wszystkim osobom, które naprawdę się boją koronawirusa, proszę się nie bać, bo dlatego, że moja mama nie pracuje dyrektorem hotelu, tylko taką zwykłą sprzątaczką, jeśli tak można powiedzieć, która lata, biega przez cały dzień ze szmatką w rękach i myje podłogi, ściera kurz z poręczy. Zaplanowaliśmy przyjazd wiosną, odwołany. Zaplanowaliśmy przyjazd na jesieni, odwołany. No bo granice są zamknięte, a ostatnio chyba są otwarte, ale są kwarantanny, ona musi przejść kwarantannę. Więc no nie chcemy takich rzeczy robić, no bo ona wtedy jakby nie odpocznie. Więc ja z mamą się nie widuję, a ona trochę się martwi. Wspieram ją jak mogę. Finansowo też wspieram, bo mama przez ostatnie 3 miesiące nie dostaje pieniędzy ze względu na to, że nie ma gości w hotelu, więc ona dostaje tylko emeryturę i to, co ja jej wyślę.
Mhm. No ale był czas, kiedy ona tobie bardzo pomagała i wspierała, kiedy na początku dostałeś złote kolczyki.
Także... O, tak. Kolczyki. Złote kolczyki, jak jechałem do Polski.
Nie miała nic innego, żeby ci dać.
Nie miała nic innego, oddała ostatnią rzecz, która na pewno dla niej, dla kobiety była bardzo cenna, złote kolczyki, <laughs> prawda?
Które ty spieniężyłeś, a potem zgubiłeś pieniądze.
Ozdoba taka. Zgubiłem, jak to dobrze to wszystko <laughs> znasz, każdy szczegół. Rzeczywiście zgubiłem, nie? Także, ale tak miało być, wiesz, bo ja zawsze podchodzę jakby do życia. U mnie nie ma czegoś takiego, że jeśli, tak jak powiedziałem na przykład 5 minut temu, że jeśli nagle ja przestałem być popularny, to nie oznacza, że to jest, że ja się zagubiłem w życiu, albo to jest upadek, czy coś takiego.
Mhm.
Nie, bo życie cały czas faluje, prawda? Jesteśmy raz na górze, później na dole, raz na górze, później na dole i to jest normalne. Tak powinno być.
Trochę mam niedosyt, wiesz co, Iwan, jak żeśmy o tej depresji, bo to jest poważny, mocny temat.
A w depresji istnieje coś takiego, taka jakby taka, jakby to powiedzieć, mechanizm pewien, że człowiek jest skoncentrowany na swoim bólu, na swoim nieszczęściu, na takiej bezwyjściowej sytuacji.
Mhm.
I to działa jak taka obsesja.
Że człowiek non-stop powraca do tego problemu, do tego bólu, prawda? I gdzie by się nie pojawił, z kim by nie rozmawiał, on cały czas będzie mówił, że mi jest ciężko, że ja przeżywam. Wy się śmiejecie, wy się radujecie, ja jestem nieszczęśliwy, dlaczego tak się dzieje? I teraz cały problem polega na tym, i sztuka generalnie, żeby z tego wyjść, wyskoczyć, prawda? Odwrócić swoją uwagę czymś innym, nie? I ja wtedy zacząłem studiować. Tylko że to też nie było łatwo. Na początku musiałem się wesprzeć farmakologicznie. Przepisany mi został Prozac, wtedy bardzo znany taki lek antydepresant, Prozac, który brałem przez 1,5 roku. Bo byłem naprawdę w bardzo ciężkiej sytuacji, że brzuch mnie bolał, kręgosłup mnie bolał, miałem problemy z koncentracją, zaczynałem mówić jedno zdanie, pod koniec zdania już nie wiedziałem, od czego zacząłem, więc wszystko gubiłem. Mi było bardzo ciężko. Najpierw miałem problemy z głosem. Ja nie miałem siły na przykład. Jak zaczynałem koncert, to ja po 15, po 20 minutach już nie miałem sił, prawda? Bo te struny, one były takie całe napięte, prawda? Więc ja powoli wychodziłem z tego. Polonistyka mi pomogła wyjść z tego. Sport. Ja non-stop uprawiałem sport. Zacząłem chodzić, wybrałem sobie WF, chodząc na basen, pływając, bo nie umiałem pływać, nie? Więc nauczyłem się pływać. Zacząłem chodzić do kółka tanecznego, zacząłem tańczyć, występować z tą grupą, jeżdżąc po całej Polsce, występowaliśmy, tańczyliśmy, prawda? Cały czas jakby odwracałem swoją uwagę od tego problemu i wiesz co, małymi, małymi kroczkami zacząłem z tego wychodzić. Moja rada, nie siedzieć przed telewizorami, tylko wychodzić z domów, uprawiać sport, żadna szczepionka wam nie pomoże, tylko aktywność fizyczna, budować odporność w sposób normalny, uprawiać sport, spotykać się z ludźmi, nawiązywać kontakty, relacje z ludźmi, bo to taka relacja daje bardzo dużo zdrowia, energii, która dla nas jest zbawienna. Jak przyszła taka pandemia i dostaliśmy listę pewnych restrykcji, czego nie powinniśmy robić, to ja od razu sobie przypomniałem, że właśnie tak się zachowywałem podczas depresji. Izolowałem się, zamykałem się, zamykałem zasłony, żeby nie widzieć świata. I do czego mnie to doprowadziło? Do depresji, do głębokiej depresji i do zaburzeń psychosomatycznych. Czy wy chcecie, żeby was coś takiego spotkało? Głęboka depresja, z której wy będziecie wychodzili latami.
Miejmy nadzieję, że pandemia ustępuje. Powoli zaczynamy wracać do normalności. Nieśmiało jeszcze, ale mam nadzieję, że to wkrótce nastąpi. Ale dla ciebie sezon koncertowy w zasadzie się skończył.
Zadzwoniła do mnie pani ze Stanów Zjednoczonych, organizatorka koncertu, pani Barbara ma na imię, i mówi, że pani Iwanie, Polonia bardzo pana chce.
Jeśli to będzie możliwe, Iwan już wkrótce wystąpi za oceanem, a na razie zapowiada premierę teledysku do piosenki Mamo, nie pytaj mnie dlaczego. Tropiciele luksusu zapraszają na kolejne ciekawe rozmowy.
Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już biadolić. Komu minister wciskasz kity i kogo chcesz jeszcze zniewolić? Pora obalić twoje mity, abyś nam przestał już. <clears throat>